Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Przed wami złoty odrzutowiec Zane'a. A właściwie złoty smoczy odrzutowiec Zane'a, 258 elementów, 130 zł katalogowo, niższa cena. Możecie sprawdzić naturalnie. Co do samej konstrukcji, szczerze mówiąc, to jest zestaw, nad którym jakoś bardzo mocno się nie zastanawiałem, któremu jakoś specjalnie mocno się nie przyglądałem z tego względu, że czy to Kryształowy Król, czy też Świątynia, czy też choćby Złoty Smok z czterema głowami mocniej przykuły moją uwagę. No a tutaj tak szczerze mówiąc stwierdziłem, ok, kolejny dość nieduży zestaw, ale to może być taki cichy zabójca, z tego względu, że naprawdę on może się podobać. Sama konstrukcja wydaje się być dość ciekawa. W środku znajdziemy też trzy minifigurki, z czego dwie naprawdę są bardzo ładne, no bo myślę, że jeśli chodzi o tego Zane'a, którego tutaj mamy, no to on jakoś tak najmniej przyciąga moją uwagę, ale dwie pozostałe naprawdę wyglądają bardzo ładnie i tak szczerze mówiąc, jeśli to wszystko będzie całkiem ciekawie zabudowane, to naprawdę to może być jeden z ciekawszych zestawów z tej fali. Naprawdę z każdą kolejną minutą coraz bardziej przekonuję się do tej konstrukcji. Oczywiście w kategorii zestawu niedużego, no bo wiadomo, że nie ma sensu zestawiać go ze Złotym Smokiem czy z Wielkim Mechem Nii. No ale tak szczerze mówiąc, wygląda to przyzwoicie. A figurki naprawdę wyglądają ładnie, dodatkowo te wielkie skrzydła, no i przede wszystkim sporo złotych elementów. To jest coś, co w tej serii Ninjago mi się podoba. No ale jak to wygląda w środku, zaraz będziemy mogli zobaczyć. Strasznie ciężko otwierało się pudło. Kiedy nacinałem plomby, to cały karton się rozharatał. Co do zawartości, mamy tutaj worki ponumerowane od jedynki do trójki. Oddzielnie naturalnie znajdziemy też ten worek z akcesoriami. Część z nich po prostu będzie użyta do zbudowania tego pojazdu. O, co to się stało z naklejkami? Szczerze, pierwszy raz zdarza mi się taka sytuacja, żeby arkusz naklejek tak się zagiął, że wkleił się w instrukcję. No i tutaj troszeczkę, chyba tylko to obramowanie na szczęście mi się uszkodziło. Sama naklejka chyba jest w porządku. No i co do instrukcji, fatalnej jakości render, jeden layout. No i co, tak można sobie narzekać, a niestety chyba raczej nie będzie to szybko zmienione. No i sam nie wiem, czy lepiej wygląda odrzutowiec, czy minifigurki. Zaraz pooglądamy sobie odrzutowiec. Pokażę wam, jak działa ten mechanizm polegający na przesuwaniu elementów, które są wewnątrz pojazdu i dzięki temu możemy ustawiać go w różnych pozycjach. Naprawdę działa to świetnie i mnie osobiście bardzo się podoba. No a później pooglądamy minifigurki, a te naprawdę są zacne, ale teraz muszą powędrować na bok, bo przed wami odrzutowiec z bliska.
No to oglądamy. Po pierwsze mechanizm. Pokażę Wam, jak od razu działa, żebyście wiedzieli. Mamy opcję przesuwania i ciągniemy, odciągamy i w jedną, i w drugą, i tak, i siak. I naprawdę fajnie to wygląda. On w ogóle zmienia kompletnie swoją formę. Tutaj zwróćcie uwagę na to, że robią nam się takie nożyce i w momencie, kiedy przesuwamy w ten sposób, on się robi taki, powiedziałbym, bardziej agresywny. Mamy wrażenie, że jest taki o wiele szybszy. W tym miejscu są wirniki, co prawda one się nie kręcą, ale wyglądają bardzo ładnie. Mamy dobrze znany element, ten okrągły tile z dziurką. Tutaj też dookoła mamy takie elementy ze spinerów i to naprawdę fajnie się komponuje. Jest sporo złotego, jest też sporo białego. No a jeśli chodzi o te ostrza, które mamy tutaj, zobaczcie, mamy takie lekko jakby transparentno-niebieskie przechodzące w złote i naprawdę te maźnięcia wyglądają bajecznie. To robi takie wrażenie, jakby unosił się jakiś magiczny pył w powietrzu. Naprawdę fajnie to wygląda, a sam mechanizm jest prosty, po prostu na tych prowadnicach to wszystko się przesuwa i dzięki temu możemy kłapać. Z tyłu mamy też takie dwa silniki odrzutowe. Bardzo wyglądają, powiedziałbym tak, porządnie. No i tutaj też, jeśli chodzi o te skrzydła, mamy niby sporo studów, ale to wszystko jest tak sensownie zabudowane, że absolutnie nie ma na co narzekać. Naklejki, które tutaj też się wszędzie pojawiają, są spójne, są pasujące do całej konstrukcji. Możemy sobie ewentualnie tutaj jeszcze dźwignąć ten duży element i zobaczyć, jak ta prowadnica tutaj się zachowuje. No i w momencie, kiedy sobie to opuszczamy, no to ona też się chowa i tutaj się ładnie wsuwa pod te złote elementy. No i jeśli chodzi o wykończenie tej kabiny pilota, brzmi znajomo i wygląda podobnie jak głowy smoków, naturalnie. Mamy tutaj rzeczywiście coś, co bardzo dobrze znamy. Fajny element, złoto też znowu taki transparentno-niebieski, tutaj jeszcze kilka skrzydełek. No i jeśli chodzi o kabinę pilota, znowu bardzo dobrze. Dźwigamy szybkę, która jest dopasowana do tego, co widzimy obok, więc to też jest rzecz, która nie jest w LEGO regułą. Najczęściej są jakieś szpary, są jakieś prześwity, a tutaj wszystko jest elegancko zabudowane. Możemy sobie wsadzić minifigurkę, no i zobaczcie, też to jest wszystko ładnie wyłożone tymi elementami, które robią wrażenie takich pikowanych, skórzanych elementów na fotelach pilotów, więc naprawdę daje to radę. I mamy też takie tutaj lekko agresywne pochylenie tego kokpitu. Szczerze mówiąc, nie widzę tutaj za bardzo słabych punktów. To jest bardzo porządny zestaw, szczególnie biorąc pod uwagę jego kategorię cenową, bo to nie jest zestaw drogi, a naprawdę robi robotę i tak życzyłbym sobie i Wam również, żeby więcej zestawów z Ninjago właśnie w takiej kategorii cenowej była na tym poziomie, bo kurczę, to naprawdę jest fajna zabawa formą, bo ta opcja obracania tych ostrzy i w ogóle dodawania takich dużych elementów powoduje, że też zestawy wyglądają na nieco większe niż naprawdę są. No bo umówmy się, mamy tutaj dwa takie centralne elementy połączone skrzydłami i rozbudowane tymi ostrzami. I dzięki temu ma się wrażenie, że zestaw naprawdę jest większy niż jest naprawdę.
No i minifigurki. Złoty Zane, złoty smoczy Cole oraz generał Vangelis. Zacznę może od tego Zane'a, bo przy dwóch towarzyszach w zestawie wygląda dość blado, a i tak jest ładny. Świetne nadruki na torsiku, na nóżkach. No, jeśli chodzi o głowę, taka powiedziałbym klasyczna Zane'owa główka. Jeszcze na wyposażeniu katana oraz złoty naramiennik. Co do tego smoczego Cole'a, zobaczcie, jak pięknie wyglądają te skrzydła. One naprawdę są świetne. Tu takie transparentno-pomarańczowe elementy błon, wymieszane ze złotym, tutaj też takie wielkie pazury i zobaczcie, jak pięknie wygląda torsik z nóżkami, nóżki pomarańczowe, transparentne, ale z nadrukami takiej magmy, która gdzieś tam pęka. Jeśli chodzi o główkę, również wygląda <laughs> naprawdę kozacko. No i nawet ten hełm też jest fajny. Znowu taki transparentno-pomarańczowy, ale z drugiej strony złoty. Naprawdę to jest kawał dobrej minifigurki. No jeśli chodzi o Vangelisa, no to mamy tutaj to nakrycie głowy, które bardzo dobrze znamy. Tutaj znajdziemy też taki nadruk na główce, a jeśli chodzi o torsik i nóżki, okej, spoko, ale myślę, że przy tym smoczym Cole'u to raczej nie jest aż tak fajny. Tutaj też te skrzydełka takie mniej więcej gargulcowe, no i bronie. Tutaj warto zwrócić uwagę na tę broń, bo ona jest taka dwuczęściowa. Jest oczywiście ten złoty, nie wiem jak to nazwać, kilof, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak się nazywa ta broń, no ale tutaj ma też taką kryształową rękojeść i też jest takie jakby ostrze, które jest wzmocnieniem dla tego trzonka, który tutaj znajdujemy. Bardzo zawiła broń, ale naprawdę bardzo porządnie wyglądająca. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak wiele zestawów z Ninjago z jednego sezonu podobało mi się naprawdę mocno. W przypadku tegorocznych zestawów jest naprawdę świetnie i to znaczy tegorocznych, no właściwie na drugą połowę tego roku, czy właściwie tych, które premierę miały 1 czerwca, znowu kolejny udany zestaw. Konstrukcyjnie absolutnie nie mam się do czego przyczepić, wizualnie też wygląda bardzo porządnie, no a minifigurki, czy jeszcze cokolwiek muszę tutaj komentować? Raczej nie, bo sami widzieliście, że jest to zestaw wart uwagi. Także cóż, polecenie jest jak najbardziej słuszne. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!